18 marca w Centrum Bankietowo-Konferencyjnym Koral w Miasteczku Śląskim odbyła się pierwsza Międzynarodowa Gala Boksu Olimpijskiego. Wydarzenie to zostało zorganizowane dzięki współpracy wielu środowisk, w tym władz samorządowych, przedstawicieli lokalnego biznesu, organizacji pozarządowych i reprezentantów sportowych federacji.
No, Miasteczko Śląskie jest otwarte na różne wydarzenia, na różne propozycje. No i taki pomysł kiedyś się narodził, żeby właśnie zorganizować po raz pierwszy chyba w powiecie tarnogórskim taką galę. No i w miasteczku postanowiliśmy coś takiego zorganizować. No i cieszę się, że dzisiaj się to udało.
Firma Koral została współorganizatorem tak naprawdę pierwszej gali boksu olimpijskiego w Miasteczku Śląskim. Zaczęło się tutaj to całe wydarzenie od gminy Miasteczko Śląskie. Cieszymy się, że u nas zostało to wydarzenie zorganizowane i mogliśmy gościć tak wielu znamienitych gości. No i przyczynić się do tego, że gdzieś ta dyscyplina sportu jest propagowana w naszym powiecie.
Nigdy nie byłem na gali boksu, to jest dla mnie też dzisiaj pierwszy raz, więc z niecierpliwością czekam na to, co się będzie działo.
W moim życiu to druga gala boksu, ale pierwsza w Miasteczku Śląskim i myślę, że nie ostatnia, że jest to pierwsza gala w Miasteczku Śląskim, która zainicjuje kolejne i będzie to impreza cykliczna. Tego życzę wszystkim, którzy się tu dzisiaj spotkali.
Z pewnością czekają nas tutaj dziś emocje, sportowe emocje. Na co liczymy?
Liczymy na sportowe emocje, liczymy na dużo pozytywnej energii, na świetne walki i na to, żeby pooglądać dobry sport. Jestem przekonana, że ci, którzy dzisiaj będą walczyć na tej macie, za kilka lat osiągną wielkie sukcesy, będą sięgać po najwyższe medale, po pasy właśnie w boksie. Tego wszystkim życzę.
To jest naprawdę wielkie wydarzenie, sportowe wydarzenie dla miasteczka, dla całego powiatu. Widzę tutaj mnóstwo ludzi, samorządowców, gości, ludzi biznesu. Naprawdę, naprawdę wielkie, wielkie wydarzenie. Bardzo się cieszymy.
Jestem zaskoczony, żeby w tak małym miasteczku taka fajna impreza była, nie? I tacy ludzie, bo naprawdę to są wybitni ludzie na tej gali boksu, z czego się cieszymy, bo jednak boks w tym momencie ma jakąś swoją taką otoczkę dobrą w tym momencie, że jednak zaczynają ludzie przychodzić na te walki, przede wszystkim po takich małych miasteczkach, ale tutaj to jestem zdziwiony, nigdy nie było boksu, raptem raz zrobili, jest takie zainteresowanie, także super, fajna, jest taka widać miła atmosfera do tego też, nie?
Do udziału w gali, oprócz zawodników ze śląskich klubów bokserskich, zaproszono również pięściarzy z Ukrainy, Czech, Austrii i Turcji, dzięki którym wydarzenie to nabrało międzynarodowego charakteru.
Celem gali była promocja pięściarstwa i zaprezentowanie szerokiej publiczności zawodników szlifujących swe talenty w europejskich klubach. Na ten wieczór zaplanowano 8 walk w różnych kategoriach wagowych. Organizatorzy zadbali o każdy szczegół, w tym tak ważne w kontuzjogennych sportach walki zabezpieczenie medyczne.
Zawsze staramy się dbać o bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Tak dzisiaj dbamy o bezpieczeństwo tej gali, zawodników i tych wszystkich, którzy przybyli na tą uroczystą galę boksu, która się odbywa tu w Miasteczku Śląskim. To jest również nasz obszar działania Wojewódzkiego Pogotowia Ratunkowego w Katowicach.
Gala zgromadziła pokaźne grono kibiców, a już pierwsze 4 walki dostarczyły niemałych emocji i pokazały, że zawodnicy, którzy na ringu zostawiają serce, mogą wiele osiągnąć w tym sporcie.
Na bardzo dobrym poziomie, bardzo zacięte, a najważniejsze, no bardzo techniczne, nie takie siłowe, bez fauli, bez tego, no naprawdę tylko pochwalić.
Oglądaliśmy młodych zawodników, którzy pewnie dopiero od kilku lat trenują tą dyscyplinę. Jak pan uważa, czy to jest przyszłość polskiego boksu?
No może za mocne to słowo, ale ja myślę, że jeżeli będą trenować, będą się na pewno na takich galach występować, myślę, że progresja będzie tego sportu.
Ja jako młody chłopak nie miałem takiej okazji, żeby występować w tak fajnych miejscach i żeby mieć tak fajną atmosferę w ringu, bo proszę wierzyć, że tutaj jakby jeśli chodzi o kwestię organizacyjną, ja byłem na bardzo wielu imprezach boksu zawodowego i boksu olimpijskiego i jeśli chodzi o boks olimpijski, naprawdę zrobili to bardzo fajnie i stanęli na wysokości zadania.
Co możemy powiedzieć o tych różnicach między tym zawodowym a olimpijskim boksem?
No to są duże różnice, wbrew pozorom, że to jest boks i to jest boks. No, przede wszystkim czas walki jest dużo dłuższy i nasze walki są 8, 10 czy 12 rundowe. Tutaj są tylko 3. Tempo walki, no ale przede wszystkim też rękawice, w których my walczymy, są dużo twardsze i na pewno, jak to się mówi, dużo bardziej w nich boli.
Mimo tych różnic, jak widać, zainteresowanie boksem olimpijskim jest spore. Tych młodych chłopców, którzy chcą się zmierzyć na ringu, nie brakuje.
No właśnie i to jest właśnie bardzo dobre, że <clears throat> mamy ludzi, którzy chcą dalej uprawiać tą piękną dyscyplinę. Ja prowadzę takie seminaria treningowe i ogólnie szkolenia, w których właśnie zaznaczam też, że boks jest tak pięknym sportem, że można go trenować od lat 5 do 105.
Jestem pierwszy raz na takim wydarzeniu jak gala sportowa. Pierwszy raz i zaskoczony jestem. Zaskoczony jestem, to jest zupełnie coś innego, niż mi się wydawało, że to może być. No emocje są nieziemskie, powiem nieziemskie. No i w zasadzie tylko tyle mogę powiedzieć, bo słów brakuje. Naprawdę słów brakuje.
Zaangażowanie, które tutaj jest włożone w organizację, to jest mistrzostwo świata.
Wszystkie zaplanowane pojedynki stały na dobrym poziomie i mogły się podobać. Dla pięściarzy udział w gali był sporym wyróżnieniem, a ich zaangażowanie w walkach utwierdziło tylko organizatorów w przekonaniu, że warto inwestować w przedsięwzięcia promujące zawodników aspirujących do najwyższych laurów.
Związek Zawodowy Solidarność to nie tylko walka o prawa pracownicze, ale także promowanie, w tym przypadku promowanie sportu. Przypomnę maraton Solidarności, wyścig Solidarności Olimpijczyków, który też w ubiegłym roku był tutaj obecny w Miasteczku Śląskim w Tarnowskich Górach. To bardzo ważne, aby po prostu wspomagać tego rodzaju inicjatywy, bo nigdy tego nie za wiele. Musimy promować przede wszystkim ruch wśród ludzi młodych, a taka gala jak dzisiejsza boksu olimpijskiego, pierwsza w Miasteczku Śląskim, jest czymś wspaniałym i przede wszystkim gratuluję organizatorom i burmistrzowi, i prezesowi Jankowi Jelonkowi.
Bardzo ważnym elementem dzisiejszej gali, dzisiejszego spotkania jest ten aspekt międzynarodowy.
Tak, i tym bardziej się cieszymy, że walkę wygrał, który reprezentuje Carbo Gliwice, zawodnik z Ukrainy. To dla nas bardzo ważne w tym momencie trudnym, który łączymy się solidarnością z narodem ukraińskim, to też taki bardzo ważny element.
Warto dodać, że gali boksu olimpijskiego towarzyszył recital Katarzyny Piowczyk, występy zespołu cheerleaderek Crazy New oraz licytacje na cele charytatywne. Połączono więc sportowe emocje z elementami integrującymi społeczność lokalną. Pierwsza Międzynarodowa Gala Boksu Olimpijskiego w Miasteczku Śląskim zakończyła się sporym sukcesem. Organizatorzy z pewnością więc w przyszłości powtórzą to wydarzenie.